Cześć, dzisiaj zajmiemy się tematem fotopułapki legalne w lesie czy nielegalne. Miałam przypadek, że moje fotopułapki znalazł łowczy. Zostawił kartkę, żeby do niego zadzwonić. No i właśnie tak się stało, że zadzwoniłam, bo akurat poszłam tam w zasadzie przez Facebooka gdzieś tam mnie jeszcze znalazła jego żona i numer podała, czyli szybciej tam się skontaktowaliśmy. No i łowczy zaczął mówić, że yy, nielegalnie wiszą fotopułapki, że jakby to zgłosił Straży Leśnej, to bym dostała dziesięć tysięcy kary, że to trzeba mieć pozwolenie z lasów i tak dalej, i tak dalej, i że mam to ściągnąć. I ten. No to dobra. Pojechałam, ściągnęłam. Mówię, to wystąpię do Lasów Państwowych o pozwolenie na filmowanie ptaków, tam ssaków, ogólnie na powieszenie tych fotopułapek. To najpierw wysłałam do Katowic, do głównego. Z Katowic od razu wniosek przeszedł do Nadleśnictwa Strzelce Opolskie, bo akurat tu jest ten rejon. Po czym chyba po prawie miesiącu dostałam pismo, że las jest wspólnym dobrem, nie potrzebuje żadnego pozwolenia na filmowanie zwierząt. Oczywiście z zachowaniem ustawy o ochronie zwierząt, tam tych rzadkich gatunków i tak dalej, i tak dalej, że tam nie płoszyć i, i te wszystkie inne ten. No i oczywiście przesłałam to temu łowczemu. Znaczy się napisałam mu, że nie potrzebuję żadnego zezwolenia i mogę spokojnie wieszać fotopułapki. Tak też więc zrobiłam. Na końcu filmiku zobaczycie to pismo. Także jakby ktoś tam kiedyś miał jakieś problemy z właśnie myśliwymi, że coś nielegalnie wisi i tak dalej. No nie wiem, jak jest tam w rezerwatach i, i w tych właśnie miejscach takich chronionych. Podejrzewam, że tam raczej trzeba zgodę uzyskać, no bo jednak to jest rezerwat, ściśle określone przepisy tam są. Więc tutaj, no, można powiedzieć, jest inna sytuacja. Ale jeśli chodzi o normalne lasy, tak jak takie zwykłe, gdzie jest normalnie prowadzona gospodarka leśna i tak dalej, to bez problemu można wieszać fotopułapki i można nagrywać wszystko, co się chce. No wiadomo, nie od... według pisma nie ponoszą odpowiedzialności za kradzieże, za e, wiatrołamy, jakby tam coś uszkodziło, i za wykorzystywanie tam przez osoby trzecie wszystkiego tego materiału.
który jest nagrany. No wiadomo, no wtedy trzeba to jakoś w miarę zabezpieczyć, żeby yy, ten, żeby postronne osoby tam się nie dostawały i w ogóle. No tak też zrobiłam. Teraz wiszą akurat dwie fotopułapki, no niestety z pięciu, które mam. No zostały dwie takie względne, resztę wszystko już praktycznie poszło. Te chiński badziew to szkoda pieniędzy, no ale niebawem zakupię jeszcze dwie. Mam nadzieję, że będą sprawne, ale u nas żadnych tych chińskich AliExpressów czy innych. I ten. I to zobaczymy, może materiał jakiś większy się coś nagra. A tymczasem cześć.